Witam wszystkich na moim kanale. A taki pakiecik na dzisiaj dla Was przygotowałem, kochani. Zajrzyjmy, co w nim będzie dzisiaj dla nas fajnego. I mamy tak, takie oto losy 2 po 2 euro. Do tego mamy, zobaczcie, po 1 euro taki pakiecik. Jaki mamy kilka losów po 2. Zobaczcie, to są za 2, tu są za 3 euro. Do tego mamy 3 takie fajne zdrapeczki po 5 euro. Super magiczna perła. Do tego mamy jedną tutaj zadyszkę i na sam koniec najlepsza perełka za dwie dychy. To co, kochani, przygotujmy się do oglądania tego filmu. Jak zawsze coś do picia, w takie upały. Usiądźcie sobie jak najbardziej wygodnie, rozgoście się na maksa. I co? Jedziemy z koksem, nie? Zaczynamy zaraz film. Hej. To co, kochani? Dzisiejszy zdraping zaczniemy właśnie od zdrapki za 1 euro. A w niej musimy znaleźć 3 identyczne sumy do tego, albo mamy drugą możliwość, dwie identyczne sumy i taką czapeczkę. I oczywiście mamy wtedy poniżej wygraną sumę. Zdrapaczek mój już na pewno przypominacie, był kiedyś na filmie. Jak ktoś by miał ochotę na takie zdrapaczki, ewentualnie takie o logo, zapraszam chętnie, napiszcie na e-maila. Mogę dla Was to załatwić. Dogadamy się, co nie? Ok, a my przechodzimy do zdrapywania. Drogi widzu, nie zapomnij oczywiście o subskrypcji, to wspiera mój kanał niesamowicie, co nie? Dziękuję wszystkim moim widzom, że spoglądają na te filmy moje. Każdy film robię z myślą o Was, żeby jak najlepiej Wam się oglądało, żebyście mogli podziwiać te cuda tutaj. To co, kochani? Jak zawsze zapraszam na filmik i sprawdźmy, co te zdrapki dla nas tutaj mają ciekawego i fajnego ukryte. A mamy tak, w pierwszym polu mamy dyszkę, do tego dyszkę, zobaczcie, zaczęło się ciekawie, dwie dyszki u góry się pokazało. Mamy dwie dyszkę, szansa, stuwa się włączyła i jeden się włączył na końcu. Czyli to by było wszystko, jeżeli chodzi o tę zdrapkę. A w tej tutaj trzy takie same sumy nas interesują. Czwórka się dołącza, jak i czwórka po raz drugi, jedynka po raz drugi, dycha. Czyli mamy 1 euro, pierwsza dzisiejsza wygrana i to jest nieziemsko, ale sprawdzamy dalej, tu jest dyszka, stówka i stówka, czyli zdrapeczka na prawą stronę.
A ta fajna siódemeczka ze pszczółkami. I taką siódemkę też musimy znaleźć. I mamy tak, liczba 1, liczba 6, liczba 8, liczba 3 i jest liczba 7 i to jest nasza druga wygrana. Zdrapka 137. To co, kochani, zajrzyjmy, co tutaj nam przygotowali i mamy skromne 1 euro. To jest coś. Następnie zdrapki. Mamy takie rozrywane, zobaczcie, takie losy. Zdrapaczek muszę odłożyć. Ok. A my sprawdzimy, co w tych losach się tu kryje. Mamy ich dwa. Po bokach muszę rozerwać. Ok. Otworzyć go w środku. I w tym losie mamy 4 euro i to jest gicior na prawą stronę. A tutaj ten los za 2 euro, co dla nas ma w środku. Ok, już go otwieram dla Was, kochani. I tu mamy, nie mamy. I to jest też dobrze. Odkładamy go na lewą, a następnie mamy takie tutaj zdrapywane losiki. Tego akurat muszę troszeczkę sobie pomniejszyć, żeby było jak najlepiej widać. I w tym oto x10 z multiplikatorem. Zobaczcie, razy 10 multiplikator. I mamy tak, szczęśliwe liczby jest 1, do tego mamy 9. I takie liczby potrzebujemy znaleźć. I mamy tak 14, 7, 5 i 8. Tu jest o numer już. Następnie 11, 18, 3 i liczba 17. Dziękujemy zdrapce. A w tej cudownej zdrapce potrzebujemy znaleźć symbol takiego tygrysa. I ten tygrys daje nam wygraną. I mamy tak. Panda, słonik, orzeł. I tutaj takie mamy małpkę, do tego mamy hipo i krokodyla. Niżej już nie ma nic. Zdrapeczce dziękujemy, a na stół wskakuje zdrapeczka za 3 euro. I mamy szczęśliwe liczby. Możliwość jeszcze wygrania czerwonego symbolu, czyli liczby razy 2 wtedy. I mamy tak, liczba szczęśliwa 0, 1 i 6. I tak, pierwsze pociągnięcie 0 wygrana i to jest bardzo fajnie. Następnie jest 3 czerwone, by było razy 2. Czyli już w tej zdrapce wygraliśmy coś. A to jest nasza druga zdrapka wygrana.
Nie, trzecia już zdrapka, tak? Czyli czwarta ta by była. Ok, następnie mamy 7, o numer, do tego 3, trójka się powtarza, 7 znowu się powtórzyło, 2, interesuje jest 0, 1 albo 6, tu mamy 2 znowu, 4 i liczba 9. A my, kochani, zajrzyjmy, co mamy tutaj właśnie pod tym zerem. I tu wygraliśmy, uwaga, całe 3 euro. To jest nawet ciekawy wynik. A na jej miejsce wskakuje ta oto fajna, zielonista, taka superancka zdrapeczka. I w niej symbol takiej siódemki daje nam wygraną. I tu taki symbol podwójnej siódemki daje nam wygraną razy 7. To jest też takie nietypowe. Może, kto wie. Aha, czyli u góry są. Dobra, zapomniałem, gdzie one są. Czyli mamy tak 9, 4, 12, 13. Ok. To już jest tyle liczb. I teraz idziemy po skosie. I mamy tak. Nie wiem, czy to jest 18, tak, 18, 12 liczba. Następnie 19 liczba. Jak i 9 liczba. I jeszcze chyba dwie liczby nam zostały. I tu jest 3, a na dole mamy, uwaga, 1. To by się zgadzało, czyli tak z 1 i euro. Dobra, to tam, gdzie nie ma symbolu euro, to jest liczba. No to na lewą stronę. Miejsce wskakuje ta magiczna perełka. Ok, i tu mamy 10 szans na wygranie. Muszę ją troszeczkę powiększyć, żeby było widać. A w niej musimy wydrapać w tych oto białych śnieżkach, czyli perełkach, taki symbol perełki, takiej otwartej, muszelki otwartej z perełką. Jak tam zwał, tak zwał. I mamy tak. Skrzynię, diament, portfel faraona, zamek, wszystko nam dają oprócz tej perełki. Czy tu będzie perełka? I na końcu mamy koronę. Czyli zobaczcie, wszystkie bogactwa oprócz naszej perełki skromnej. A w tej tutaj złotej siódemce, która jest bardzo fajna, zdrapka z numerem 1. Symbol 7, szkatułka albo taki potworek. I co? Zajrzyjmy. Czyli tak, pierwsza liczba jest 4, następnie 5, trójka, wyglądało groźnie. 1, 6, 9, 8, 0 i polecieli na lewą stronę. A następnie w tej oto tutaj x20 z multiplikatorem za piątaka mamy takie szczęśliwe liczby. <clears throat> Dwie jedynki, dwie dwójki, 26 i 24. I w wygrywających liczbach mamy tak 19, nie widzę tej liczby, 17, do tego 13. Kochani, zdrapujemy dalej, 18, 28, krzyczcie jakby było, 24 właśnie mamy wygraną. No. 16, 20 i na dole mamy tak 29, 16 znowu, 28 i 14, do tego mamy 27. To co? Liczba 24 dała nam wygrać 5 euro i tu jeszcze, poczekajcie, bo to jeszcze nie koniec. Zobaczcie, multiplikator. Tu się może jeszcze dużo wydarzyć, może być nawet razy 20, zobaczcie. Czyli była konkretna suma, a mamy wygrane razy, uwaga, ile? Razy 2. Zdrapka hojna, czyli mamy 10 euro wygrane. Na prawą stronę zapraszam. A nam zostały te tutaj magiczne dwie zdrapki. Ta jest jedna z nich i ta jest za 10. Cash King. Stówę można szarpnąć. 12 gier. 5 razy szansa jest na 3 takie sumy i tu jest multiplikator, co nie? To co? Ja się piszę na tą zdrapkę jak najbardziej. Sprawdźmy, co w niej mamy. I tak, zaczęło się od 100 tysięcy groźnie. Potem mamy 23 takie same sumy nas interesują. Czyli jest szansa na stówę i dycha i razy 2 by było, co nie? Następnie drugi rządek mamy 1000, 20 dycha. Jeszcze jest, może się wszystko rozstrzygnąć. 1000 i już niestety. Dobra, 100 tysięcy, dycha. Ok. I w czwartej grze, czyli rządku mamy tak, dwie dychy, 5 dych, stuwa. Dobra, czyli szansa była na dwie dychy. A pod nią mamy tak, dwie dychy, 100 tysięcy, 200, 1000, dwie dychy było. Następnie mamy 200. Ok. Jesteśmy już za połową. Następnie mamy gra siódma. 10, 1000, 5 dych, 20, dobra. Gra ósma. 1000, 1000, jest szansa na 1000. Tu jest 100 tysięcy, szansa na 100 tysięcy i rozstrzygające pole dało nam 5 dych. Ok. I gra dziewiąta, stuwa, dycha. Dobra, gra dziesiąta, 10 klocków. Ok. I zostały nam ostatnie dwie gry. Dycha, 5 dych. Stuwa się włączyła, dycha się włączyła. A na samym dole w tej zdrapce z numerem 9 mamy 5 dych, stuwa, 5 dych, szansa na 5 dych i zdrapeczka na lewą stronę ląduje. A my się właśnie przygotowujemy do tej kosmicznej zdrapeczki za 1 000 000 euro. Diamentowa siódemka.
Ładnie to wygląda. Zobaczcie na te rysy, nie? Rysy wojny to są, nie? Patrz, każda rysa to ktoś na nią działał w jakiś sposób. Tu tak jakby zgięcie było, nie? Tu na dole są takie. Ta jest najgroźniejsza, tu rysa widzę. Zdrapka z numerem 3. 24 szanse na wygranie. W jednym słupku mamy 12 i w drugim 12. To co, kochani? Jeszcze raz zapraszam do oglądania tego, poprzednich i nawet moich przyszłych filmów, nie? Bawcie się dobrze, nie? Pozdrawiam wszystkich z tego miejsca. Okej. To co, patrzymy, nie? Patrzymy, co tu jest. Siódemka nas interesuje. Taka o, podwójna lub w diamencie. I mamy tak, lewa strona do prawej, 19 do 26, trójka do 21, dwunastka do szóstki, dwunastka do siódemki, <laughs> do dziewiętnastki. Ok, 25 do 25, 7 do 7, nie, 11 do 12. Gdzieś za połową jesteśmy, już 23 do 11. Powiem wam, że historia tej zdrapki, właśnie tej zdrapki jest taka, że zobaczcie, numer 3 nie jest od niczego, czyli wchodząc do kolektury zapytałem się od razu, który numer zdrapki. Pani powiedziała, że jest numer 2. Czyli tak, od razu ja numer 2, czyli ktoś kupił z numer 1. Za chwilę podchodzę do pani i się pytam. Niech pani mi powie, czy ten ktoś, gdy kupił numer 1, była wygrana. Ona mówi tak. Nie wie, bo ten ktoś wziął zdrapkę i poszedł. Nie? Oczywiście jak mówi prawdę. Nie? I nie przyszedł. Czyli ja wywnioskowałem, wziął zdrapkę, sprawdził, nie była wygrana i po prostu ją wyrzucił i nie przyszedł. Nie? Czyli tak sobie myślę, ok, jedynka nie była wygrana, ja kupiłem dwójkę. Dwójkę od razu na miejscu odkryłem, nie była wygrana. Nie? Mówię, jeżeli te dwie nie były wygrane, jest duża szansa, że właśnie ta trójka będzie wygrana. Nie? I to jest właśnie ta historia, którą teraz śledzicie na swoich telefonach, monitorach, kochani. I nam zostało jeszcze te tutaj 8 odkryć i mamy 5 do 1, 26 do 10 i 4 odkrycia, 22 do 18 i ostatnie pole. Czy moja teoria była zmyłkowa? Tak, była zmyłkowa. Czyli ten ktoś może wygrał i odbierze sobie w tygodniu wygraną, a ja kupiłem dwie puste i na przykład może być następna lub po niej wygrana. Wiecie, jak to jest, no. <laughs> Tak to jest, no. Ale próba była, no. Próba była złamania systemu, nie? <laughs> No, to co, zdrapeczka na lewą stronę, a my dzisiaj bardzo się cieszymy z tych tutaj oto zdrapencji. Zobaczcie. W tylu zdrapkach nam się udało tutaj właśnie wygrać. I to jest superancko. A ja mówię tylko tak. Dziękuję za oglądanie dzisiaj, że jesteście ze mną i wspieracie mnie łapkami, oglądacie i tak dalej. Oczywiście na polskich zdrapkach konkurs leci dalej, co nie? A to jest tak od dla relaksu, co nie? Czyli co? Miejcie fajny, cudowny dzień. Ja mówię do widzenia i widzimy się w następnych filmach. Hej!